Dzisiaj pokażę, jak zrobić uszka do barszczu. Czy to barszcz wigilijny, takie z mięskiem. Ja tu akurat wykorzystam, ponieważ wczoraj gotowałam rosół <clears throat> na takim kurczaku, wiejskim fajnym kurczaku, dużym. I mam, zostało mi troszeczkę mięska gotowanego, więc ja sobie go drobno tutaj pokroję. Tak posiekam drobno. Można oczywiście zmielić w, w maszynce do, do mielenia, ale mi się osobiście nie chce iść po tą maszynkę. Także sobie po prostu drobno posiekam, posiekam tutaj. Cebulka już jest przyrumieniona na patelni. I to sobie na patelni wszystko zrobimy taki fajny farsz. Przyprawię to pieprzem, solą, trochę odrobinę majeranku i taki farsz wykorzystamy do lepienia uszek. I za chwilkę pokażę, jak właśnie będę to robić. Robi się barszcz na burakach z zakwasu. Buraczki z zakwasu wrzuciłam sobie tutaj do rosołku. Powolusieńku się gotuje. Wrzuciłam też majeranku trochę, soli przy pieprzu jeszcze, żeby doprawić, odrobinkę cukru, minimalnie. No i wlałam tego zakwasu. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, kolorek jest fajny, smak też niezły. Jeżeli zajdzie potrzeba, to jeszcze tutaj się doda tego zakwasu przygotowany w dzbanku, także czeka na ewentualną dolewkę. <clears throat> Także tu się gotuje, a tu się biorę do siekania. Jak już zrobię to mięsko, to wtedy ten farsz przygotuję. Na patelni troszkę chwilkę go tak przesmażę leciusieńko, żeby się połączył z cebulką, z przyprawami i będziemy lepić uszka. No i tak wygląda produkcja farszu. Mięsko, czy to posiekane drobno, czy zmielone. Możemy je jeszcze przyprawić, czyli odrobinę soli, żeby taki miało trochę wyraźniejszy smak. Również pieprzu. Dobrze, jeszcze trochę tego pieprzu. No i ja używam też majeranku. Bardzo lubię majeranek do takich rzeczy. Jest to super przyprawa, <clears throat> która nam ułatwi trawienie. No i teraz dobrze to przemieszam, żeby z tą cebulką razem się po... Jeżeli na przykład jest bardzo suche, to można jeszcze dodać jakiegoś tłuszczu, czy to masełka, czy odrobinę oliwy z oliwek.
Tak dosłownie chwilkę, żeby to się wszystko przemieszało dobrze, związało. Ach, jest fajny zapaszek jest. I tak po dobrym wymieszaniu, przesmażeniu tego mięska, żeby to miało fajny smak, farsz będzie gotowy. Włożę go do miseczki i w międzyczasie będziemy lepić ciacho. Ciacho na ucha. Dobrze, także za chwilkę będziemy lepić. Farsz już jest prawie gotowy. Tak więc zaczynamy <clears throat> lepić uszka. Farsz się tutaj studzi przy otwartym oknie, żeby dałam go tutaj przy otwartym oknie, żeby jeszcze trochę yy, wystygł, bo jednak dopiero co go z patelni ściągnęłam. Także przy tym okienku sobie będzie stygł. Natomiast my bierzemy tak, ja używam mąki pszennej, natomiast muszę powiedzieć, że chyba się pokuszę i zrobię któregoś razu <clears throat> z mąki pełnoziarnistej takiej. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ile tej mąki? No tak, ja to tak wszystko, wiecie co, używam, robię na oko, ale mniej więcej powiem. Zresztą to nie jest istotne. Z pół torebki już jest. Ok, ponad pół torebeczki. Teraz biorę jajeczko. I też się tu zastanowimy, czy jedno, czy dwa dać. <clears throat> Może, może jedno starczy. Szybko sobie wezmę nóż. Nóż już jest i teraz będę zagniatać ciacho. Tu mam przygotowaną wodę, przygotowaną, czyli gorącą, i tym będziemy teraz mieszać razem z mąką, podlewać mąkę, tylko jajeczko trochę potem przemieszam. O, dobrze. I to jest tajemnica ciasta na uszka, na pierogi. Mąka, jajko i gorąca woda. <clears throat> Czyli, czyli nie ma jakiejś specjalnej filozofii, prawda?
Wody miałam około pół litra, natomiast to też trzeba tak troszeczkę wyczuć, prawda? Czy ono, czy to ciasto nie będzie, żeby nie było za rzadkie. A jeżeli jest za rzadkie, to zawsze można podsypać mąką. I teraz ugniatamy. Wiadomo, moi drodzy, że jeżeli chcemy więcej tych uszek, właśnie tak coś bliżej świąt, jeżeli mamy większą rodzinkę czy coś, no to weźmiemy z całego kilograma albo jeszcze więcej, tak? Wszystko zależy, jaką chcemy zrobić porcję tych uszów, uchów, mówiąc żartobliwie. Tak, ciasto nam się bardzo ładnie połączyło. Lekko się klei do rąk, więc jeszcze troszeczkę podsypię mąką. Już będzie ok. Już jest, już jest fajne. Takie plastyczne. Teraz tak, biorę sobie trochę tego ciasta. Będziemy je rozwałkowywać, czyli trzeba dobrze podsypać tutaj blacik. Taki placuszek. Obmyję trochę sobie ręce, będzie wałek. I wałeczkiem lub czymś podobnym rozwałkowujemy na dość cienki placyk. To nie są pierogi, więc ciasto nie może być za grube, więc musi być dobrze rozwałkowane.
Pierożki, gdzie mamy więcej farszu jakiegoś, to wiadomo, można sobie zrobić grubsze leciutko, żeby się nam nie rozwaliło. Natomiast uszka w zupełności taka warstewka starczy. No i co? Ja to biorę taki kieliszek, żeby te uszy były nie za duże. Zaraz spróbuję sobie, czy będzie to, to dobra wielkość. Czy dam radę to zakleić. Będzie zabawy. Jak się chce takie maleństwa, to jest trochę zabawy, ale, ale można to zrobić. Proszę, jakie maluteńkie. No i jak łóżka, no to pach. I mamy uszolka takiego małego. Odkładam go tutaj. Szczerze mówiąc, wolałabym to czymś większym robić, bo to dość długo mi zejdzie. Czy ta filiżaneczka taka malutka nie będzie lepsza? Wiem, że to tak ładniej będzie wyglądać, ale no trzeba też mieć pod uwagę to, że, że te uszy rosną jednak, jak się je wrzuci na wrzątek, więc jak chcemy ładnie mieć to na stole, no to im mniejsze, tym lepiej, nie? Ja na święta zawsze z mamą lepiłyśmy razem, bo to na, na parę osób to jednak tych uszek trzeba. To mama zawsze kieliszeczkiem robiła. Było dziobania, no ale... O. Mi się wydaje, że taki uszek, taki uszek też będzie fajny, nie? Ten był taki, ten jest taki, no jest różnica troszkę, ale, ale szybciej się zrobi. O, i ja sobie tutaj powycinam. Tak, tą filiżaneczką zrobię. No wybaczcie mi, że nie będę tych maluchów, ale <clears throat> towarzystwo głodne czeka na te uszy, więc na ten barszczyk z uszami, więc już nie będę. Im to chyba różnicy nie sprawi, czy to będą takie malutkie, czy takie większe. Głodomory wszystko zjedzą. Powycinam sobie uszy. O.
O, ciasta od wycięcia zbieramy. Tak, ugnieciemy i połączymy razem z tym. Ojej, ojej, zapomniałam przykryć ściereczką, żeby nie wysychało, bo jednak może obeschnąć, a nie chcemy tego. Dobrze, czyli jeszcze raz tutaj podsypię, albo będę odkładała sobie na deseczkę. Na deseczkę sobie będę tu odkładać. Przygotuję sobie taką deseczkę podsypaną mąką, żebym na desce mogła sobie spokojnie roz... O, i tu będę sobie odkładać uszy na boku. Dobrze, także ja się biorę tutaj za lepienie. O, farszyk mam. Sobie nałożę farsz. Trzeba leciutko tak upchnąć, żeby nam nie wypadło i żeby się nie pobrudziło ciasto. Ten farsz akurat on mięs-, z mięska jest suchy, więc jest to ułatwione. I takie małe pierożki, tak, wychodzą po zawinięciu. O, końcówki razem. Mamy uszolka. Także jak ja tutaj polepię, to za chwilkę wrócę. <clears throat> Część uszek już jest. Chciałam pokazać. A teraz ostatni kawałek ciasta rozwałkuję. Tak jak już mówiłam, nie może być za grube. Także sobie tutaj sprawdzam. Dobrze. I filiżaneczką wykrawamy kółeczka.
Jeszcze tę resztę łączę, żeby się dobrze połączyło.
I ciasto możemy wykorzystać do samego końca. Taki fartuszek. Trochę ręce. I jeszcze dwa, trzy pieluszki dajemy. Teraz widzę, że już się woda zagotowała na uszy. To biorę taką dużą łychę soli. Ciasto jest niesolone, dlatego woda musi być słona. Oczywiście. Tylko przypominam. Okay. I już pierwszą partię można wrzucić do... O. I wrzucam, wrzucam na wrzątek. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia pięć wrzucimy. Ten idzie do naprawy. Ale widzicie, już pływają na wierzchu, czyli teraz kwestia chwilę, żeby się woda dobrze zagotowała z nimi i chwilkę niech się pogotują, a ja tutaj dokończę lepić. Jeszcze kilka zostało, więc kilka sobie tutaj pokleję.
Ok. Ucha się już ugotowały i wykładam na talerzyk. Trochę trzeba je od, z wody. I tak wyglądają na talerzu. Teraz wrzucam drugą część. Tu się gotuje następna porcja. Czyli za pierwszym razem było dwadzieścia pięć, tu jest dwadzieścia siedem, czyli razem mamy pięćdziesiąt dwa uszka. <clears throat> Z jakiej ilości mąki? No tutaj jeszcze jedna trzecia kilograma została, więc trochę więcej niż pół kilo. Teraz będziemy podawać. I tak wygląda gotowy barszczyk z uszkami. Uszka sobie tutaj ładnie leżą w dwóch talerzach. <clears throat> Także życzę smacznego.